Hej, witajcie. Z tej strony Krzysztof i zapraszam na kolejny film. Dziś film bonusowy Match Case. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Dziękuję za postawione kawy. Zapraszam również do dalszego subskrybowania, lajkowania, nakarmy algorytmy i przejdźmy do lekcji. Match case jest pomysłem, który wywodzi się ze switch case'a, którego możecie spotkać w wielu innych językach. Pozwala ona sterować działaniem programu w zależności od wartości jakiejś zmiennej. Jest to swego rodzaju zgrabna alternatywa dla wielokrotnego if, elif, else. W Pythonie switch case'a nie ma. Za to od wersji Python 3.10, czyli od roku 2021, mamy instrukcję sterującą match case. Fachowo mówimy o tak zwanym pattern matchingu, czyli dopasowywania wzorców. Działa ono podobnie jak switch case, ale nie będziemy tutaj o switchu mówić. Ci, którzy znają C++, Java bądź JavaScript, wiedzą, o co chodzi, ale pozostałym wytłumaczmy, że jest to narzędzie o wiele potężniejsze i pozwala dopasować liczby, tekst, a także dane strukturalne, czyli listy, krotki, klasy. Zobaczmy taki najprostszy przykład. Pobierzemy od użytkownika jakąś liczbę. Jeśli ta liczba będzie miała wartość powiedzmy 7, no to wypiszemy taką informację. Teraz zamiast pisać kolejnych ifów, if x równa się 7, 6, 5, 12, 15, a później elify 30, 55 i tak dalej, można pisać po prostu, że dla wartości x, czyli match x, mamy case, czyli dosłownie przypadek 1, 2, 3 i tak dalej. Bez rozbudowanych warunków, bez jakichś wielokrotnych powtarzanych elementów, po prostu przypadek dla tej wartości, przypadek dla tej wartości, przypadek dla kolejnej wartości. Przyjrzyjmy się bardziej rozbudowanemu przypadkowi. Mamy podać ocenę od 1 do 6 w formie cyfrowej.
Match dla tej wartości i kolejne przypadki wypisujący słownie wartość tej oceny. Jeśli okaże się, że wśród podanych przypadków nie ma takiego, o którym wspomnieliśmy, wykonuje się case z podłogą, fachowo nazwaną wildcardem, czyli dziką kartą. To jest takie nasze tutejsze else, ale zobaczmy to w PyCharmie. Mamy rozpisany przypadek dla wszystkich. Spróbujemy wywołać. Zobaczcie, już mamy ostrzeżenie. Coś jest nie tak. I mamy błąd składni. Wynika on z tego, że w tej chwili mam Pythona w wersji 3.8. Nie wspiera on match. Jak to zmienić? Wchodzimy w ustawienia, na hasło interpreter, sprawdzamy. Mam tylko Pythona 3.8, więc muszę zainstalować nowszego. Dodajemy interpreter, wybieramy istniejące po instalacji 3.13, OK. Jeszcze raz zatwierdzamy i mamy dostęp. Sprawdźmy. Podajmy ocenę 3, dostateczny, ponownie 6, dostateczny. Pięknie, trzeba poprawić. Celujący. Nie znam tej oceny, wszystko działa. Pamiętajcie, podstawa to testowanie programu, szukanie luk samodzielnie i korygowanie ewentualnych błędów. Nie przejmujcie się błędami, to jest podstawa nauki programowania. Przypadek pierwszy niedostateczny, przypadek drugi dopuszczający, przypadek trzeci dostateczny, czwarty, piąty, szósty i w razie braku obsługiwanego przypadku nie znam tej oceny. Zobaczmy. Pobieramy od użytkownika literę match, litera, case. Wymienione wszystkie samogłoski, drukujemy samogłoska. Jeśli inny przypadek, domniemamy, że użytkownik podał tylko jedną literę, informujemy go, że to spółgłoska. Oczywiście w pełni poprawnie idealne byłoby to wtedy, gdybyśmy wszystkie spółgłoski tutaj wypisali, Tylko jest ich sporo, więc taka uproszczona wersja. Jeszcze raz zwróć uwagę na przypadek podłogi. Jest to właśnie, jeszcze raz powtórzmy, wild card, czyli opcja złap wszystko, złap każdy inny, czyli nasze match case'owe else. Określenie wildcard jest częścią standardu i praktyki programistycznej, więc możecie się z tym spotkać. Natomiast operator pionowej kreski, który na klawiaturze znajdziecie w moim przypadku nad shiftem, nad lewym ukośnikiem, oznacza alternatywę wzorców, czyli dopasowanie do jednego z wielu. Warto zaznaczyć, że operator pionowej kreski nie jest alternatywą w sensie całego Pythona, to jest nie jest operatorem logicznym OR, nie są one zamiennikami, jak również strony tego operatora muszą mieć wspólny sens. Jak w naszym przypadku w miejsce choćby jednej litery wstawilibyśmy zmienną, przestałoby to mieć sensu nawet dla Pythona, wówczas wyrzuciłby błąd. Proszę się tym nie przejmować. Konstrukcja match case nie jest niezbędna na maturę, jest tutaj podana jako taki bonus, ciekawostkę, która zainteresowała moich uczniów, więc także dla wszystkich, którzy są tym zainteresowani, pokazuję podstawy tej konstrukcji. To nie są wszystkie informacje. Na samym początku mówiłem, match case jest bardzo skomplikowaną, może źle powiedziane, bardzo rozbudowaną, o potężnych możliwościach konstrukcją. My tylko zahaczamy o najpopularniejsze jego użycie. Pomówmy jeszcze o guards, czyli sytuacji, w których do match możemy używać zmiennych i warunków. I zobaczcie, mamy sytuację match, liczba, case. No, wrzućmy to może do PyCharma i zrozumiemy może lepiej, jak to działa. I sprawdźmy. Liczba. Tutaj widzimy, że case, żeby miało to wszystko sens, musi być trójką. I teraz zobaczmy opcję, jaką mamy dla x. X, przypominam, procent to reszta z dzielenia. X dla reszty z dzielenia z 2 równa się 0. Czyli gdy ładnie dzieli się przez 2, na przykład 12. To jest też ciekawy przykład, ponieważ 12 spełnia też tego case'a.
ponieważ liczba jest równa 3. Zobaczmy, co się wydarzy. Liczba parzysta, czyli widzimy, że match działa dla pierwszego dopasowanego case'a. Sprawdźmy to jeszcze raz. 13, Enter i powinien zadziałać nam case drugi, czyli dla liczby 3, jeśli x większe od 10. Większa niż 10 działa. Sprawdźmy jeszcze ostatni przypadek, czyli gdy damy liczbę 3 oraz x jest mniejsze od 10 oraz nieparzysty. Mam nadzieję, że na tym przykładzie jest to o wiele lepiej zrozumiałe. Jeśli macie wątpliwości, przypominam, komentarze są wasze. Piszcie pytania, rozwieję wszelkie wątpliwości. Nigdy komentarza z pytaniem nie pozostawiam bez odpowiedzi. Zawsze możecie na mnie liczyć. A jeśli ja mogę liczyć dla Was, zapraszam do subskrybowania, zostawienia lajka, polecenia filmu dalej. Match case może obsługiwać także listy. Tutaj pokrótce mamy przypadek, gdy dane już zadeklarowane, sprawdzamy, czy w danych lista składa się z dwóch zer. Jeśli tak, ten przypadek zostanie wydrukowany. Sprawdzamy przypadek, gdy lewa strona listy jest jedynką, a prawa może być czymkolwiek. Przypadek kolejny, mamy dwa elementy x i y i case'a defaultowego, czyli else'a, na wszelki wypadek, gdy jeszcze otrzymamy coś innego. Kiedy używać w ogóle match case'a? Zamiast wielu ifów, elifów, else'ów, gdy sprawdzasz jedną zmienną. To jest jego podstawowe zastosowanie. Do przejrzystego rozpisywania możliwych wartości. Jeśli mamy kilka elifów, match case jest o wiele łatwiejszy, przejrzystszy, prostszy w użyciu i łatwiejszy w odczytaniu. Do pracy z bardziej złożonymi strukturami danych, listy, krotki, obiekty, gdy typowy if musiałby być mocno rozbudowany. Gdy chcesz napisać czytelny kod, a wcześniej użyte formuły if elif wydają się być zbyt skomplikowane. Kiedy nie używać? Jeśli warunek if jest szybszy i bardziej intuicyjny.
Szerzej instrukcja dopasowania wzorców, czyli instrukcja sterująca, nie zostanie tutaj omówiona, ponieważ jej znaczenie dla matur jest znikome. To jest, jeszcze do tej pory nie widziałem matury z informatyki, matury rozszerzonej z informatyki, podkreślmy, gdzie znajomość match case'a byłaby niezbędna, bądź w zasadzie w ogóle potrzebna. Jeśli ten kurs jest dla Ciebie użyteczny, daj znać. Podkreśl, co dla Ciebie jest ważne, czy idziemy według planu, czyli kolejne kolekcje słownik, zbiór, a może metody dla zmiennych, czy może omówmy funkcje wbudowane. Już o część z nich zahaczyłem, może omówmy je szerzej. Która z trzech dróg według Ciebie powinna być rozwijana? Jaki jest następny nasz krok? Daj znać, a ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!